Siemanko wszystkim, z tej strony Zimna Wodka i dzisiaj chciałbym wam pokazać opuszczony budynek przy dworcu PKP. Budynek jest zniszczony, ja postaram się jak najszybciej go tylko obejść, bo tu mają widok na miesokiści. Tutaj mamy zamkniętego. Tu się da wejść, więc zajrzymy sobie. Instrukcja przeciwpożarowa jakaś. Tak, nic ciekawego tu nie ma. Jak widzimy. Staram się jak najszybciej tylko go obejść. Szybko wam pokażę go. I spadam stąd. Tutaj sobie przejdziemy może na drugą stronę tędy. Za chwilę, bo tu chyba nie da się tędy. No, tędy się akurat nie da. Jak widzimy. Będzie krótki materiał. Jest zrobiony na bardzo szybko. Więc sorry za jakość i że tak raz, dwa, ale dobra. No, tu się nie da wyjść, więc będziemy jednak musieli się cofnąć. Dobra. Jak widzimy, tu jest mamy torowisko zaraz. Tutaj stara rudera. Dobra. Nie wiem, czy z drugiej strony da się też tam wejść. Zaraz się przekonamy. Właśnie jedzie pociąg, ale to nic. Jak widzimy. A przy okazji chyba pokażę wam. Dobra. Więc mamy kibelek. Tutaj ostrożnie, bo tu normalne są tory czynne. Nie wiem, czy tu się da przejść. Spróbujemy, ale czy tu coś jest? Czy w ogóle warto, to ja nie wiem. Dobra. To jak widzimy, budynek zniszczony. Niszczeje. Już od jakiegoś czasu. O, tu się nie da chyba nigdzie wejść. Tutaj jest to pomieszczenie, w którym byliśmy. O, tu się da jeszcze wejść. No, dobra, wejdziemy sobie. No, ale tu nic nie ma ciekawego, jak widzimy. Tylko pustostan, dobra. No, tam nie ma co, bo tam już nie wejdziemy do tego budynku. Więc okej. Ja stąd spadam, żeby mnie sokiści w razie czego nie dorwali, nie zauważyli. Bo nie wiem, czy przyuważyli, więc dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.